Cześć! Dzisiaj zapraszamy Was na przegląd filmowy, czyli takie filmy, które powinny się znaleźć na półce każdego nauczyciela wychowawcy.
Na początek proponujemy kilka filmów pełnometrażowych, a później zaproponujemy Wam krótkometrażowe filmy, które mogą być takim wstępem do dalszej dyskusji z młodzieżą.
Tak, ale na początek takie filmy, na które będziecie potrzebować co najmniej 2 godzin lekcyjnych, aby pokazać film. No i potem fajnie by było, gdybyście poświęcili jeszcze jedną godzinę na omówienie tego filmu i omówienie kwestii poruszanych w tych filmach.
Dokładnie. Jednym z pierwszych takich filmików to film Ósmoklasiści nie płaczą i on przedstawia historię dziewczynki, która zachorowała na raka i opowiada o tym, jak cała klasa angażuje się w to, żeby jej pomóc. Uczniowie jakby stają ponad takimi podziałami, swoimi sympatiami, antypatiami w klasie, właśnie po to, żeby troszeczkę jej ulżyć w tym cierpieniu. Czyli odwiedzają ją w szpitalu, rysują dla niej laurki, wymyślają różne atrakcje, właśnie po to, żeby chociaż na chwilę ona zapomniała o tym całym cierpieniu. Także jest to bardzo fajny film pokazujący właśnie, jak wszyscy mogą się zaangażować i zostawić na chwilę, zapomnieć o tych takich konfliktach. Jest pokazany właśnie chłopiec, który wcześniej kłócił się z tą dziewczynką, dokuczali sobie, ale on potrafi jakby w takim momencie odpuścić i również dołączyć do całej klasy.
Kolejnym filmem, pochodzącym zresztą z tego samego kraju, bo oba te filmy, które Wam polecamy, są to filmy duńskie, więc musicie je oglądać albo z napisami, albo z polskim lektorem, to film Spijt. On ma angielski tytuł Regret albo polski tytuł Żałuję. Na ten film trafiłam na jednym z przeglądów filmów dla młodzieży i jest to film, który pokazuje, jak nękanie potrafi zniszczyć życie młodego człowieka. Film jest nakręcony w niesamowity sposób, bo powiem Wam, że ja pierwszy raz jak widziałam ten film, to wydawał mi się on trochę taki infantylny, naciągany, a powiem Wam, że potem życie zweryfikowało moje poglądy, bo młodzież siedziała jak zaczarowana, nie mogli oderwać się od oglądania tego filmu, w czym jeszcze na koniec tam, prawda, łezki były ocierane, więc film naprawdę wywiera ogromne wrażenie na młodzieży i jest bardzo fajnie właśnie nakręcony, pokazuje, co przeżywa taka osoba, której na przykład dokuczają inni z klasy. I pokazuje również, że bardzo często oprawcy to są też osoby, które też przeżywają jakieś ciężkie chwile w swoim życiu i to, że oni są niemili dla innych, też gdzieś ma swoje źródło, więc też Pozwala popatrzeć na cały w ogóle ten problem znęcania się z takiej bardzo szerokiej perspektywy.
Szczególnie, że teraz tak dużo mówi się, prawda, o hejcie, o takim obmawianiu, obgadywaniu, dokuczaniu.
Tak, tak, no to jest taki no, ogromny problem w ogóle teraz, nie?
Podobny filmik też dotyczący właśnie nękania uczniów.
W internecie, nie?
Właśnie chciałam to zaznaczyć, że jest cyberbully, tylko tutaj właśnie to nękanie odbywa się jakby nie w rzeczywistości, tylko w internecie, w tej płaszczyźnie internetowej, więc i to też przerzuca się jakby na codzienność tej dziewczynki, bo poprzez to, że wrzuca gdzieś w sieci jakieś zdjęcie, następnie jest ono przerabiane, dodawane są komentarze, brat dziewczynki włamuje się na jej konto i również dodaje swoje i to tak naprawdę jakby z pozoru niewinne zdarzenia, splot takich niewinnych zdarzeń przyczynia się do jakiejś takiej wielkiej tragedii dla tej dziewczynki.
No. Mhm. Mhm. Tak.
I też jest to, myślę, że takim dobrym wstępem do dyskusji w ogóle o bezpieczeństwie w sieci, w cyberprzestrzeni, jak zabezpieczać hasła, czego nie wrzucać, co możemy, czego nie możemy, żeby uczniowie po prostu byli świadomi, jakie to ma konsekwencje.
Tak. I ten film też właśnie pokazuje, że tak naprawdę ani my jako nauczyciele, ani szkoła, ani nawet policja czasami nie jesteśmy w stanie zrobić nic, żeby na przykład wymierzyć jakąś sprawiedliwość oprawcom czy osobom, które wrzuciły jakieś niepochlebne komentarze. I też właśnie ten film przestrzega, że czasami my robimy za dużo rzeczy, a wystarczyło na przykład nie zakładać profilu na jakimś tam portalu, wystarczyło w ogóle nie angażować się w jakieś komentarze, w jakieś dyskusje, żeby uniknąć całej tej sprawy. Kolejnym filmem, też już dla takiej trochę starszej młodzieży, jest film pod tytułem Wolność słowa. Jest to taki starszy film. Niektórzy ludzie porównują go do Młodych Gniewnych, ale moim zdaniem to porównanie jest całkowicie nietrafione, dlatego że film rzeczywiście dzieje się w szkole amerykańskiej. Uczniami jest młodzież pochodząca z takich trudnych środowisk, ale film warto jest puścić młodzieży, szczególnie takiej, która jest bardzo wrogo nastawiona do nauczyciela, bo też czasami zdarza się tak, że oni są przekonani, że my jesteśmy nastawieni przeciwko nim, my jesteśmy takimi policjantami, którzy im każą, mają jakieś głupie zasady nie wiadomo skąd wzięte. A powiem Wam, że to jest w ogóle też świetny film dla nauczycieli, ale też właśnie, żeby pokazać jakby naszą stronę życia, nasz punkt widzenia, to jak my postrzegamy uczniów, pracę w szkole, rzeczy, które robimy. I powiem Wam, że licealiści, którzy oglądali ze mną ten film, po obejrzeniu tego filmu właśnie sami się przyznali, że patrzą na pracę nauczyciela Kolejne 4 filmiki, które chcielibyśmy Wam zaproponować, to są już krótkie filmiki, na które nie potrzebujecie 2 lub 3 godzin lekcyjnych.
Z innej perspektywy.
Są to filmiki od 5 do 20 minut, które możecie wykorzystać jako tylko taki zaczątek do dyskusji.
I jednym z nich jest Cyrk motyli. Pewnie słyszeliście już o tym filmie.
Jest to taki film, który możemy wykorzystać później do dyskusji o tolerancji, o akceptacji siebie. Opowiada o niepełnosprawnym od urodzenia mężczyźnie, który musi radzić sobie z przeciwnościami, ale najważniejszym właśnie przesłaniem jest tutaj to, że on sam musiał przejść długą drogę, zanim zaakceptował swoje ułomności, niedoskonałości, tak jak dużo uczniów właśnie w takim nastoletnim wieku.
Sam siebie.
Co ciekawe, również ten mężczyzna prowadzi wykłady na temat nękania w szkole, na temat tolerancji. Są one bardzo znane na całym świecie, więc myślę, że są dobrym jakby startem do rozpoczęcia takiej dyskusji, takiej akceptacji siebie, żeby pokazać, w jaki sposób można zaakceptować siebie.
Dokładnie. Kolejnym takim filmikiem, też dość krótkim, bo 15-minutowym, jest filmik pod tytułem Validation. Jest to filmik czarno-biały, dostępny na YouTubie. Jest to filmik, który pokazuje moc pozytywnych słów, ale też negatywnych słów z drugiej strony. Nie chcę Wam za dużo powiedzieć o tym filmie, bo nie chcę Wam zdradzić całej puenty tego filmu. Filmik jest kapitalny, powiem Wam, że sprawdzi się doskonale i w młodszych, i w starszych klasach. I też jest takim doskonałym początkiem do rozmowy na temat tego, jaką moc mają nasze słowa i jak potrafią zmienić rzeczywistość wokół nas. Także serdecznie polecam.
Ja chciałam teraz polecić dwa filmiki, które dotyczą również życia w internecie, czyli tego, jakie są różnice między tym, co widzimy na Facebooku, na Instagramie, co pokazują nasze zdjęcia, filmiki o nas, a jak wygląda naprawdę nasza rzeczywistość. I jest tam pokazana, są to krótkie historie chłopca i drugi filmik dziewczynki i pokazuje właśnie, jak bardzo odbiega ta rzeczywistość, która jest przedstawiana w internecie przez nich, od ich faktycznego życia, jak wygląda ta ich rzeczywistość. I myślę, że właśnie w dobie teraz takiej cyfryzacji i wszechobecnych telefonów, Instagrama i Facebooka i takiej potrzeby lajków, akceptacji, jak bardzo właśnie często odbiega to życie i jak bardzo nie jest rzeczywiste.
Tak, tak.
Także myślę, że to jest też fajny wstęp
Tak. Te filmiki są dość krótkie i je w ogóle można pokazać jakby na jednej lekcji. Jeden filmik trwa 5 minut, drugi chyba 7, więc te dwa filmiki razem też stworzą taką fajną bazę do dalszej dyskusji w trakcie godziny wychowawczej.
do dyskusji.
I ostatni filmik, również około 15-minutowy, jest to filmik 50 ludzi, jedno pytanie. Jest to filmik, który w ogóle został stworzony na potrzeby konkursu dla młodych filmowców i odniósł tak ogromny sukces w internecie, że na jego wzór zaczęły powstawać inne filmiki stworzone na bardzo podobnej kanwie. Chodzi o to, że 50 przypadkowych osób zostaje zatrzymanych na ulicy i zostaje im zadane jedno i to samo pytanie, mianowicie czego żałujesz w swoim życiu? I osoby podają przeróżne rzeczy, których żałują w swoim życiu. Filmik jest bardzo poruszający. Powiem Wam, że filmik też w zasadzie dla starszej młodzieży, Ale po zakończeniu projekcji tego filmiku też zawsze jest cisza w klasie, też co niektórzy ocierają łezkę, bo też pozwala popatrzeć na życie z zupełnie innej perspektywy, a wydaje mi się, że właśnie taka nauka empatii, próbowanie zrozumienia innej osoby jest bardzo ważna w przypadku kształtowania młodych, młodych, młodych osób, nastolatków, bo im bardzo często tej empatii właśnie brakuje.
Dokładnie.
Mam nadzieję, że nasz przegląd filmów dłuższych i krótkich spodobał Wam się. Wykorzystacie te filmy u siebie na zajęciach, a my widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.